Cześć, witajcie z tej strony znowu ja, Złoty Kloc, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj y, film, y, który będzie, no może nie aż tak ważny w całej mojej karierze, ale jest to bardzo wielka zmiana dla mojego kanału, znaczy wielka. Co jakiś czas będą pojawiały się konkursy. Właśnie dzisiaj jest pierwsze ogłoszenie takie, no pierwsze i przedostatnie, bo ostatnie to będą ogłoszenia wyników. A jeszcze do wygrania nie będzie powiedzmy coś, co wam wyślę, ale coś, co też powinno wam się spodobać. No to tak. Zasady konkursu. E, pod tym film, pod tym filmem musicie napisać jakiś fajny pomysł na odcinek. Najlepszy pomysł wynagrodzę, ale to zaraz. Najlepszy sposób, nie dość, że wynagrodzę, to jeszcze komentarz pokażę w filmie, który właśnie będzie jako ten pomysł. Czyli po prostu to, co nagram, to po prostu będzie najlepszy, ten najlepszy pomysł, który podacie pod tym komentarzem. A wygrany komentarz, tak, jeśli masz kanał i chcesz wziąć udział w tym konkursie, no to zapraszam. Musisz, wystarczy, jak już mówiłem, napisać komentarz e, z pomysłem na film. Jeśli twój komentarz, jeśli twój pomysł na film, przepraszam, był, będzie najlepszy i najbardziej pomysłowy, że tak powiem, to dostaniesz nagrodę. A, jak, a jaka to jest? Otóż tak. Subskryp- moja subskrypcja, e, połapkowanie kilku filmów, nie wiem ile jeszcze dokładnie, bo to jest dopiero pierwszy pomysł, i jeszcze napisanie komentarza pod jednym z twoich filmów. Mam nadzieję, że no, jak, jak będziecie chcieli jakąś inną fajną nagrodę w stylu, że trochę więcej tego, że jedna subskrypcja albo na przykład jeszcze więcej tych połapkowanych filmów i na przykład jeszcze więcej komentarzy, to spokojnie, da się zrobić. Po prostu chciałem, żebyście mieli jakiś fajny konkurs, a ja, że, a ja chcę, żebym miał jakiś fajny pomysł na film. Kolejny konkurs powinien się pojawić gdzieś tak około stycznia następnego roku, bo jeszcze myślę, co takiego tam wyślę, czy tam zrobię. E, ale jakby co, to to jest właśnie ten konkurs, więc pamiętajcie, żeby łapkować i pisać właśnie te komentarze. Jak już mówiłem, najlepszy pomysł zostanie wynagrodzony i to bardzo. No to dobra, nie ma chyba co przedłużać dłużej. Jeśli odcinek wam się spodobał, zapraszam was na więcej. No i co? Cześć!